No siema, ludzie i zwierzęta i ty mały hejterze, jestem Aduś, to jest kolejny odcinek Konsultanta. To jest druga część zgubienia się, bo nie mogę dojechać do głupiej Bonarki. Nie mogę tam dojechać. Słuchajcie, jak jest, są dwie drogi. Jedna prowadzi przez cały Kraków, gdzieś w ogóle za Kraków, a druga do Bonarki, to oczywiście ja wybieram tą opcję, żeby jechać poza Kraków, nie do, Bonar- do Bonarki, choć jadę do Bonarki, nie? Jestem mega, mega zdenerwowany i zawsze e, tam był wiadukt i na początku, a pojadę górą, bo tam prowadziła do Bonarki. Nie! To prowadziło wręcz poza Kraków, nie do Bonarki. Ale u mnie to jest normalne. U mnie to jest normalne i często tak mam, e, że zawsze gdzieś źle skręcę, jak nie mam nawigacji. Zawsze. To jest, to jest pewne. Jak są dwie drogi i jest pięćdziesiąt procent szans, to ja nie. Ja mam sto procent szans, że ja trafię na tą złą drogę. Zawsze tak jest. Zawsze. No, to jest tak pewne. Ja teraz y, jestem zdenerwowany. Mega zdenerwowany. Teraz czerwony mi się zapali. Mega zdenerwowany i mnie to już y, bawi. Jak ja jestem zdenerwowany i mnie to już bawi, to jest już maks mojego zdenerwowania. Ale na szczęście już nie, nie dam rady nic zepsuć, bo jadę tą trasą praktycznie codziennie i tu jest Bonarka. W życiu tak daleko nie jechałem, żeby trafić do Bonarki. Nigdy w życiu. No, ale już jestem spokojny i jeszcze denerwuje mnie moja fryzura. Fryzura mnie denerwuje o tyle, że... No, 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 no co? O tyle mnie denerwuje moja fryzura, że jestem prosto po siłowni. Jestem prosto... Jedziesz czy nie? Dobra, ja się zmieszczę na pałę. Mnie to już tak denerwuje, że mam fryzurkę prosto siłowni, czy jestem nieogarnięty. I teraz proszę, zapraszam, proszę przechodzić przez przejście na pieszych. Ja mam e, auto na minuty, także postoję. Proszę jeszcze, o, może pan? Nie? Okej, dobra, to teraz ja. Super. Ale to jest tak denerwujące. Znaczy, te minuty to są grosze. Ogólnie te, te minuty to są grosze, tylko denerwuje sam fakt. Sam fakt denerwuje, że muszę jechać specjalnie naokoło. Nie wiem. To jest porypane, to jest mega porypane. Na nogach bym szy... Nie, mało tego! Na nogach też bym tam nie trafił, bo były szyny. O, co tam się przesunęło? Szyny były złe i podwozie, podwozie też były złe. Ale na szczęście już trafiłem do Bonarki. Także możemy się pożegnać. Dzięki, że mogłem się wygadać. Dzięki, że mnie wysłuchaliście. Widzimy, słyszymy się już jutro. Jak zwykle o tej samej porze osiemnastej. Bóg z wami, Aduś, trzymajcie się i cześć. Takie, wiesz, dwa konsultanty pod rząd. Jak jestem w samochodziku, kadr jest taki B, e, moja fryzura jest B i, i, i wszystko jest B. Jeszcze, jeszcze mandatu nie dostałem, ale spokojnie, to będzie w następnym konsultancie, bo dzisiaj na bank dostanę mandat. To jest, to jest tak pewne, że dostanę mandat. O, proszę, zapraszam, proszę sobie przejść. Ja mam